Moi drodzy, nazywam się Grzegorz Kazdepke i jestem autorem dość zwariowanego słuchowiska pod tytułem Klub Sportowy Koźlątko. Powstało na motywach doskonale wszystkim znanej baśni Siedem Koźlątek, ale mam nadzieję, że wielbiciele braci Grimm wybaczą mi odejście od oryginału. Ba, liczę na to, że już za chwilę wszyscy będziemy kibicować wesołym, walecznym, no i może odrobinę naiwnym koźlątkom. Pokochacie je, tym bardziej, że w ich rolę wcielili się wspaniali siatkarze z polskiej reprezentacji. A pomagać im będą dziennikarze radia RMF FM. Za chwilę przeniesiemy się do leśnej hali sportowej, gdzie odbędzie się niezwykły mecz. Proszę przygotować się na śmiech, odrobinę nerwów i mnóstwo sportowych emocji. Ostrzegam, że nie wszyscy bohaterowie zagrają fair play. Kto zwycięży? Posłuchajcie. A ja w imieniu własnym oraz radia RMF FM życzę wam wszystkim ciepłych, uśmiechniętych świąt. To co? Raz, dwa, trzy. Zaczynamy!